Ale oni są ciśnięci. Jak to?
A nic, ała. No co ty za flesze rzucasz? Kurwa, kto to rzuca?
Tünel tünel tünel. Abi.
A, są A.
Jandera nie wejdzie żaden frajer S.
One mid.
O, jest czysto. Nie, nie.
Aha, nagle dwóch. No a.
Uuu. Nie, Oliver nie zabije, to może Oliver zabije Ajsika. O co? Dobra. Ja. Zostaw mu go, zrobi ace'a.
Zajebię mu, zajebię mu, zabiję mu. O kurwa.
Ja.